Dobra, rób odcinek.
No.
Było.
Dobra, siema widzowie, dzisiaj będzie, będę się lać z moim helperem.
No.
No i zobaczymy, kto wygra. Dobra.
Czekaj.
Na te same itemy, no bo to by było niesprawiedliwe.
O, tak.
Yy, dobra, to chodź tu.
Dobra, czekaj.
Chodź.
Dobra. Czekaj, tylko ustaw dzień, bo tylko gówno widać.
Dobra, time set day. No dobra już.
No dobra. Ustawione, czekaj.
Ale na początek bez po... Bez potyk.
Czekaj. Daj mi mleko, a ja sobie wezmę mleko.
Give...
Mleko. Czekaj, czekaj, łatwiej będzie.
Kol...
Ja sobie wezmę po prostu mleko do wypicia.
A dobra, dobra, dobra. Dawaj, nie można przedłużać, trzeba grać.
Czekaj, tylko sobie mleko wypiję.
Ale wywaliłem niektórą w dupę.
No. Siłka padła. No, dawaj. Czekaj, tylko mam kreatywa, no dawaj.
Czekaj, gdzie mój trident? Gdzie jest mój tra... Słyszałem, dobra, wraca.
O, dobra.
Wrócił. No.
Aha, dobra, dzięki za nie przypomniałeś o tridencie.
Dobra, start.
Dobra. Oj, oj.
Czekaj, ja sobie... O.
Jo, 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 jo. Oj, oj.
O kur...
Oj, oj.
Bratkowi już totem padł.
Perła. Perła. Jest! Czekaj.
Dobra, ale farciarz. Ale ty... Ile ty grasz w Minecrafta? Bo tak coś słabo.
Ja w Minecrafta pół roku, ale w P V P jestem słaby. Ale dobra.
Ja. Bratku, ja gram pięć lat.
Dawaj. O, w dupę. Pozdro. <laughs> Pozdro dla, pozdro dla mnie.
Dobra, <laughs> no to już wiadomo, nie? Ale dawaj.
Bo ja dostałem, ja dostałem Minecrafta na ten, na komunię.
Nie no dobra, czekaj, czekaj, ej, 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 dobra, możesz, możesz siłkę wypić, możesz wypić siłkę.
Ale chodź tu. Chodź tu. O nie. Piłka to jestem potworem, chodź tu.
Dobra, ja, ja, ja piję speeda, ale wypij siłkę.
Wypiłem. Mam wszystko dwa. Daj, chodź tu. Ty jak mi obrażenia walisz.
Ty śmieciową tarczę.
Ojoj, chodź tu. Chodź tu. Ojoj.
Brat mnie trafi.
Ojoj.
Ojoj, problemy.
Ojoj.
O, tak szybko?
Yeah. O kurde.
Nie no dobra, od nowa.
Przegrałem.
Od nowa.
Od nowa. Tylko wezmę swoje lity.
Czekaj.
Masz to.
Weźmy po kok, weźmy po koksie. Koks. Pod... Dawaj. Tylko ja
E, ty miałeś jedną siłkę? Czy dwie?
nie miałem jedną siłkę.
Dobra.
Czekaj.
Tu masz jeszcze to jak coś.
Kolejnego. O, milk.
Ej, czemu?
Dobra. Czekaj.
Dobra, możesz sobie wziąć totem stąd.
Ja.
Ej, weź totem stąd. Masz. Ja, ja sobie wezmę stąd banie i buty.
O, dobra. Ja. Serio, to były koksy. Se, to były koksy. Serio?
Ha, nie no, brat, brat będzie na koksy gra.
Nie.
<laughs> Dobra, go, go, start, ej.
Nie, ale to nie debil. Czekaj, czekaj, bo ja mam tego survivala, no. Czekaj, bo ja sobie miecz ustawię w ogóle.
Ja.
Czekaj. Ojoj.
Dawaj, bez przedłużania.
Dobra. O, ty tridentem?
O ty.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Nie, żartowałem! Tą gównianą tarczą.
Chodź tu.
Biłeś?
Ty, będziesz mi teraz kola walił. Okej, dobra, koksik. Koks. Raz. Ojoj. Ile masz H P? Ile masz H P?
Tyle.
Ojoj.
Dobra, przeżyję to.
Kurde.
Czekaj, idę tam.
Wykopało go. Chodź tu.
No idę.
Chodź ty. Nawet ty nie idź, bo ja mam cię na celowniku, Trident. Ty kurde.
Oj, co tam?
Dobra, zły.
O nie!
Suka.
Co to jest?
Szybkość.
Ej, to ja też.
Chodź tu. Tak, weź sobie. Ty. Wypadł, wypadł stąd. To jest moja wyspa.
Ile ty pijesz?
Nie.
Kur...
Wypadł. Nora. Nora.
Co tam?
O Jezu. Oberwałem, oberwałem.
Ej, czekaj, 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 stop, stop. Ej, chodź do... Ej, ja cię zaprowadzę do takiego fajnego...
Miejsca. Jak ja mam obitego seta? Co ty mi zrobiłeś z moim setem? Dawaj na tę górkę. Albo w jednej kratce, to by było dobre. Jak ty mi jest? Setem, a jak masz obitego seta? Na maksa czy słabo?
Gdzie ty? O, tutaj. A.
Dobra, e, jestem, bo moja mama coś chciała, już jestem.
O, tu jest płasko. Mhm. Ty masz tego ciąg ciągle nagrywasz?
Nie.
Tak.
E, tak, tak, tak. E, no tak.
Dobra.
Chyba tak.
Dawaj, chodź tu.
No tak, tak. Dobra, go.
Kurde.
O, ale strefa.
Chodź tu. Ja mam kurde.
Co tam, co tam?
No.
Kłopoty, kłopoty.
Tak, kłopoty, kłopoty. O Jezu, wkurzyłeś mnie.
Kłopoty.
Wkurzyłeś mnie. Wkurzyłeś mnie, czekaj. No bij, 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 bij. Siłka.
Ty lepiej koksa jedz.
Bum, bum. Ła, koksa to mi się jeszcze nie przyda.
O kur...
Oj, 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 ktoś tu ma problem.
No już nie bardzo. Dobra, skończyła się zabawa.
O ty kurde.
Skończyła się zabawa.
Tak, to to. Jedz, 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 jedz.
No i
Nie, w ostatniej sekundzie. Kurde. Po raz trzeci zginąłem.
dobra, liznąłeś, dam ci jeszcze jedną próbę.
Finał. Dalej gramy do trzech. I tu mam dwa.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? No tutaj. Kurde, wkurzyłeś mnie teraz. Co jest? Ja nie wiedziałem, że tak można. Normalnie weszłam pod ziemię. Ale ja sobie włączę spektatorem. Co jest? No, zablokowało mnie na chwilę.
Masz.
Dobra. Dobra, teraz już poszedł.
To chyba wszystko, nie?
Czemu robi...
A nie, jeszcze masz to. To masz jeszcze.
Okej, dobra. Czekaj, sobie tylko ustawię. Ej, miecza nie mam.
Ja pier...
Nie ma...
Ile ten odcinek trwa?
Dawaj miecz.
Dobra, osiem minut. Spoko. Dobra, go. Czekaj.
Miecz. Miecz. Nie mam mieczy.
A, miecz.
Okej, dobra, mój, bo jest obity. A czekaj sobie sam.
No ja mam chyba bardziej obity miecz akurat.
Przetrwamy. Ty kurde, to masz sztuka.
No jeszcze trochę mam. O, już nie mam, już nie mam.
Kurde. Tak.
No już mi się skończyła w tym momencie.
Czekaj. Perła, perła, perła. Perła.
No ruszaj się.
Szukam perłę. Dobra.
Nie tak łatwo.
Dobra.
Nie tak, nie tak łatwo.
Jak chcesz walczyć? Chodź to. To jest tu słaby w Chodzi od razu, mówię. Tylko z tym strefy zakładasz.
Oj, pierwszy raz mi nie zacina. Ty mi zerowe obrażenie prawie zadałeś.
I ja tobie?
No. Mam do ćwiki. Kurde, tarnął się.
Chodź tu.
Gdzie? O ty kurde.
Ty kurde.
A chcesz walczyć? Kurde, nie mogę wyjść.
Nie no, nie chcę tak walczyć. Siema.
Siema, perłą wywalę.
Ej, dobra, masz tarczę. Ej, czekaj. No.
Dawaj.
Masz tarczę to.
Dobra. Raz.
Raz.
Ja zaraz mi cały set padnie.
Raz.
Pozdro.
Dwa.
Pozdro.
Dobra, trzy. Pum. O co dobra.
Tak, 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 bij go, bij go. Dobra.
Nie.
Czekaj, tylko chcę coś sobie zrobić. Tak, perełka.
Pół.
Tak, teraz co?
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Wypraszam sobie. Tak, tak, tak. Masz, masz drugiego przeciwnika, Endermana. Yo! Bro! Bro! Nie! Windowsa mi, Windowsa mi.
No nie, musiałem Endermanem się zająć. Masz farta.
A mi Windowsa na chwilę wywaliło.
Kurna, ale... Nie. O, dobra.
Dobra. Ty kurde.
Ej, dobra, jak będę mieć siłkę, to cię z Trident wywalę.
Nie mam.
<laughs> Ej, nie, dobra, czekaj. To umówmy się tak, nie bij, nie bij, deala. Mamy deala.
O.
Masz to i to.
Yo! Czekaj, mam, bo mi padł set cały prawie.
<laughs>
Nowy set. Cały set prawie padł.
A ty, ty masz full nowego seta?
Nie, ja mam, ja mam ciągle obitego, mocno, mocno obitego, to jest mało powiedziane. On jest kurde na kilku minut.
Wiesz, że teraz jakbym ci dał kryta. Wiesz, że teraz jakbym ci dał kryta, to byś nie żył już. Start.
Wiem. Yo! Pozdro.
Chodź tu.
Won, won mi stąd. Won.
Dobra, bijemy się na elektry bez klaty, dobra. Spoko.
Dobra.
Ja nawet się złoto zdejmę, żeby było wyrównane.
Kurde, noc jest. Dawaj, totemem walczymy. Yo!
Haha, brat ma totem.
No mam totem, żebyś się nie zdziwił.
O kurwa. Ej, no ty mi nie masz.
Chodź tu. Chodź tu. Ja nie mam nawet siłki. No, won mi stąd.
Kurde, jak dziwno się, dziwnie się na L trzy kryty daje.
O kurde. Nie, nie, nie. Poka.
Liźnij, liźnij, proszę, liźnij. Dostał jeszcze kryty. Ej, no nie ma tak.
Ej. Tak. Dobrze. Raz. Potka.
O kurde, ale...
Kurde, nie trafiłem.
E!
Ojoj, ojoj, ktoś tu ma problem. Ktoś tu ma problem.
Kurde, to wyje zaraz. Czekaj. No nie, stop, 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 ej, stop, stop.
Czemu? No, bij go. Może. O, dobra. Dobra.
Dobra, już z klatami, teraz klaty, klaty, zakładaj klatę.
Kurde. Dobra. Tak.
Oj, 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 budki, budki, bye, bye, budki.
Buki, bye bye.
Dobra, ja się nawet biję bez totemu.
Rozwaliłeś mnie. Tak.
No co ty masz?
Ojoj, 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 ojoj.
Dobra, nie, przesadziłeś sobie. Przesadziłeś sobie. Jeszcze kurde. Ty sobie przesadziłeś chyba. Na za dużo sobie pozwalasz.
Ojoj, ktoś tu ma tarczę. Ojoj, ojoj.
Oj, problemy?
Gryź to, jabłko. Kurde, won z tej wyspy. O kurde, coś mi padło.
A coś ci padło chyba.
Ojoj, ojoj. Łap, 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 dobra.
<laughs> Nie ma potrzeba.
Dobra, bez rana. Spoko. Dobra, co mi padło? Spodenki.
Oj, oj, oj. Oj, oj.
Kurde.
Dobra, ja wygrałem z moim helperem i to, to by było na tyle.
Razy trzy. Dobra. Tak.
Jakieś słowo ostatnie?
Nie wiem. <laughs> Dobra.
Dobra, nie wiem, no to nara.
Budujemy coś? <laughs> Słowo nie wiem. Dobra, budujemy coś?
Ja brat powiedział, nie wiem. Dobra.